Za otrzymane łaski z prośbą o zdrowie, potrzebne łaski, o Boże miłosierdzie dla Agnieszki, o głęboką wiarę, opiekę Bożą dla całej rodziny. Proszę o prowadzenie Boże dla mojego męża, Panie, i dla mnie. Chryste Królu, uzdrów moją relację z synem, udziel łaski pokoju. Jezu, proszę Cię o uzdrowienie. Chryste uwielbiony, proszę Cię o zdrowie i zgodę w moim domu. Proszę o zdrowie dla Maksymiliana i Jerzego, o zgodę w rodzinie. Panie Boże, proszę o dobrego męża dla Danusi. Chryste, bądź moim królem. Proszę o zdrowie dla Ani, pokój serca dla Doroty, łaskę nawrócenia dla rodziny. Intencji znanej Panu Bogu. Panie Jezu, prosimy o pokój serca, ale też chcemy Cię prosić o pokój między ludźmi. Szczególnie w tych miejscach, gdzie brat wyciąga rękę przeciw bratu. Prosimy Cię za Ukrainę, prosimy za żyjących tam ludzi. Prosimy za żołnierzy, którzy oddają swoje życie za wolność ojczyzny. Prosimy też za tych, którzy tą ojczyznę najechali. Prosimy o dar pokoju. Prosimy o pokój w naszych sercach i w naszych rodzinach, w naszych wspólnotach. O powołania dziękuję za powołanie, o zdrowie dla Romka, o miłość w rodzinie. Proszę Cię, Panie, o wiarę dla mojej rodziny, siłę w ewangelizacji, szczęśliwe rozwiązanie dla Aliny, zdrowie dla rodziców. O uzdrowienie Bogny, o zdrowie dla Lidii, o szczęśliwy powrót do kraju Macieja.
Bądź uwielbiony, Panie Jezu, Królu mojego serca, Królu Polski, Królu całego Wszechświata. Proszę Cię pokornie o potrzebne łaski dla Natalii, Tomka i Gabrysi, o światło Ducha Świętego na egzaminie dla Natalii oraz o zdrowie duszy i ciała dla Jolanty. Panie Jezu, proszę, żebyś sprawił, żeby sprawa sądowa zakończyła się pozytywnie wynikiem dla mnie. Dziękuję za łaskę miłosierdzia, za opiekę nad moją rodziną. Proszę o błogosławieństwo dla mojego małżeństwa. O poradzenie sobie w szkole. O pokój dla Agi, porozumienie z bliskimi, o powodzenie w nowej pracy. Proszę za chrześniaka Filipa, za rodziców, za rodzeństwo. Jezu, w swej wielkiej dobroci spójrz łaskawie na Martę i jej dziecko, które nosi pod sercem. Obdarz ją i jej dziecko zdrowiem i siłą pochodzącą od Ciebie na każdy dzień życia do walki z przeciwnościami. Jezu, udziel całej rodzinie daru silnej, niezachwianej wiary. Wejrzyj także na Julię, spraw, aby nadal zmieniała się na dobre, by była Twym umiłowanym dzieckiem. Daj Waldkowi siłę do walki z nałogiem. Pomóż pozytywnie rozwiązać moje problemy z pracą. Polecam Tobie wszystkich chorych z mojej rodziny, znajomych i przyjaciół. Wejrzyj łaskawie na wszystkich wrogów czy nieprzyjaciół, by sercem umieli spojrzeć na innych. Panie Jezu, prosimy Cię też o mądrość w rozeznawaniu drogi życia. Za tych wszystkich młodych ludzi, za mężczyzn i kobiety, które powierzają się Tobie, byś otworzył ich serca na te dary, które chcesz im złożyć. Prosimy o dar życia konsekracyjnego, prosimy o kapłaństwo za tych, którzy chcą założyć rodziny, o dobre małżeństwa.
Mów do mnie, Panie, chcę słyszeć Cię, przyjąć od Ciebie, co masz dla mnie. Nie chcę się chować, lecz Tobie skryć. W cieniu Twym, Panie, chcę iść. Święty, potężny jesteś, Panie nasz. Przed Tobą dziś możemy stać. Dzięki łasce, nie dzięki nam samym. Święty, potężny jesteś, Panie nasz. Przed Tobą dziś możemy stać. Dzięki łasce, nie dzięki nam samym.
Moi drodzy, teraz zapraszamy Was do tej indywidualnej modlitwy wstawienniczej, gdzie ojcowie będą się modlić Nad każdym, kto podejdzie do pierwszego stopnia ołtarza. I tak jak mówiłem, ojców proszę o to, żeby tak modlili się, aby nie zasłaniali temu, kto klęczy, widoku na Najświętszy Sakrament. W czasie tej modlitwy nasze oczy niech będą utkwione w Panu Jezusie, żeby wpatrywać się w Niego, żeby się wsłuchiwać w ten głos, który będzie mówił w naszym sercu. Także zapraszam ojców. Chodźcie, chodźcie. Chodźcie, chodźcie, nie bójcie się. Jak potrzeba.